Czy zdarzyło Ci się tak, że kiedyś ktoś zadał Ci zagadkę i rozwiązanie tej zagadki było banalnie proste, ale niekonwencjonalne? W końcu poddałeś się i powiedziałeś, no dobra, pokaż mi, jak to trzeba zrobić. Dostajesz rozwiązanie, chwytasz się za głowę. Kurczę, że też ja wcześniej na to nie wpadłem. No to teraz ja zadam Ci zagadkę. Mając do dyspozycji świecę, pudełko z pinezkami oraz pudełko zapałek, musisz przymocować świeczkę do ściany tak, żeby można było ją zapalić. Teraz zapauzuj sobie nagranie i pomyśl przez chwilę i zaraz wróć do niego. I co, wymyśliłeś rozwiązanie? Bo wielu ludzi miało problem z tym, jak to zrobić. Można było to zrobić na przykład tak, że bierzemy świeczkę, umieszczamy ją w pudełku po pinezkach, a samo pudełko przypinamy pinezkami do ściany. No bo przecież nie było wspomniane o tym, że ta ściana jest zrobiona, nie wiem, z betonu albo jest twarda. Oczywiście nasz mózg zakłada z góry takie coś, dlatego że w życiu codziennym spotykamy się z tym, że ściana, że do ściany zazwyczaj nie można wbić pineski od tak. Ale o tym tutaj nie było powiedziane, więc jest to jak najbardziej dozwolone zagranie. Brak umiejętności użycia danego obiektu w nietypowy, niestandardowy sposób, inny od pierwotnego przeznaczenia, nazywa się fiksacją funkcjonalną. Ten eksperyment został przeprowadzony wśród uczestników i bardzo często zdarzało się tak, że ludzie próbowali ciągle tej samej metody. Po prostu powtarzali tą samą czynność, która wcześniej nie dała oczekiwanego rezultatu kilka, kilka razy, licząc, że w jakiś magiczny sposób zdarzy się coś, że to nagle zadziała. I ta właśnie czynność powtarzania do skutku głupiego działania nazywa się wyparciem w psychologii albo też represją. Z definicji jest to jest procesem nieświadomym polegającym na niedopuszczeniu do świadomości myśli, uczuć, wspomnień, impulsów, faktów, pragnień i tym podobnych, które przywołują bolesne skojarzenie lub w inny sposób zagrażają spójności naszego przekonania albo danej jednostki. Podam inny przykład tego efektu. Pracownik nie dopuszcza do siebie myśli o zwolnieniu z grup, bo po prostu mają w pracy redukcję etatów. Wie, że jego też to może czekać, ale po prostu stara się myśleć w sposób, a mnie to nie dotyczy, nie ma co się tym przejmować, nie przygotowuje się najgorsze. Co jest oczywiście błędem, bo jego dotyczy to w takim samym stopniu jak setki innych pracowników w danej firmie. Pojęcie wyparcia bardzo w dużym stopniu zahacza o psychoanalizę Freuda, gdzie de facto można powiedzieć, że on jest prekursorem tego efektu. Na podstawie jego badań, jego wiedzy, jego doświadczeń takie coś zostało ustalone. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawy temat i w przyszłości można by zrobić nagranie o tym. Ale wracając do efektu wyparcia, to jest cytat Einsteina. Powtarzanie tej samej czynności i oczekiwanie innego rezultatu to definicja szaleństwa. Oczywiście zachowanie takie z punktu widzenia użyteczności ekonomicznej albo z punktu widzenia racjonalności jest głupie i niestosowne, ale czy w przypadku, gdy zdecydowana większość społeczeństwa zachowuje się w dany sposób, Czy dalej można nazywać to szaleństwem? Czy nie jest już to przypadkiem norma? I teraz alternatywą dla fiksacji funkcjonalnej jest myślenie twórcze, czyli taki sposób myślenia, w którym osoba przeprowadzająca jakąś czynność jest wzbogacona o różnego rodzaju wiedzę, zadaje konkretne pytania, jest zainteresowana przyczynowością, powtarza-, e, przyczynowością danego zjawiska i jest nastawiona na odkrywanie i myślenie w sposób niekonwencjonalny. Doskonałym przykładem takiej postawy są dzieci. Dzieci z naszego punktu widzenia robią dużo rzeczy głupich, bezsensownych, dziwnych, ale strasznie niekonwencjonalnych i to jest bardzo dobre, tylko oczywiście brakuje im tej bazy w postaci wiedzy, na przykład, że jak połączy się ogórka z mlekiem i się to zje, no to nie będzie zbyt dobry efekt, ale to jest podejście czysto naukowe. Takim idealnym sposobem myślenia byłoby połączenie myślego, myślenia twórczego dzieci z wiedzą dorosłych i wtedy by była Lollapalooza. Nie dokopałem się do żadnych danych na temat, czy coś takiego, czy taka postawa właśnie myślenia jest wykształcana, czy jest to zapisana, zapisane genetycznie, ale w każdym razie da się z tym walczyć i w pewien sposób przeciwdziałać takiej postawie myślenia. Sam fakt, że słuchasz w tym momencie tego nagrania i ja ci o tym powiedziałem, z bardzo dużym prawdopodobieństwem sprawi, że gdy w następnym razem znajdziesz się w sytuacji, gdzie ktoś zada ci jakąś zagadkę, a ty będziesz wiedział, że myślenie w sposób oczywisty i szablonowy tutaj może nie zadziałać, będziesz myślał w sposób, w sposób abstrakcyjny, taki całkiem niezwiązany z realiami otaczającymi ciebie i będziesz próbował przykładowo wpiąć tą szpileczkę w mur. To jest pierwsza sprawa. Można też sobie narzucić dany model mentalny, w jaki sposób podchodzimy do tego typu zagadnień. Na przykład, co zrobiłaby osoba, którą postrzegam za błyskotliwą w takim momencie. Mapy myśli mogą też być dobrym rozwiązaniem. Dobrym sposobem może być też inżynieria odwrócona, na przykład zacząć od tego, jak powstało coś takiego, zamiast jak ma powstać. Oczywistym jest, że przykład uczy o wiele lepiej niż wykład i gdybyś doświadczył takiej sytuacji w życiu, prawdopodobnie bardziej wziąłbyś sobie do serca, do serca to, co ja teraz mówię, ale jeżeli choć jedna osoba z tego nagrania weźmie coś do siebie i wdroży taki system, to będzie już sukces. No bo świat byłby przecież za piękny, gdyby ludzie od razu brali sobie wszystko do serca i stosowali w swoim życiu. To utopia nie istnieje, przykro mi. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, zostaw łapeczkę, przekaż go dalej. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!